Przykład utworu z epoki romantyzmu.
Cierpienie młodego Wertera?
Jezu, to była ciota, Boże.
Czy nie? A to nie było z romantyzmu?
Co, młody Werter był cierpieniem? Znaczy ciotą? Był ciotą?
Tak, on był beznadziejny. Jezu, ślama no. Nie, on był beznadziejny po prostu.
Dzienniki młodego Wertera chyba. Cierpienie, no co z Werterem, wiedziałem.
Dzienniki to były Bridget Jones, ale to wiesz. No to a propos Mickiewicza może, powiedzmy o pewnym dziele, które kojarzy się z emerytami. Tytuł dzieła Mickiewicza.
Z emerytami?
Dziady?
O, <laughs> bardzo dobrze. O takich starszych ludziach na przykład. Znaczy nie byli starsi ludzie, ale teraz się mówi o starszych ludziach, że to kim są starsi ludzie? Obrażasz starszych ludzi. Kim są starsi ludzie? Co za...
Zgredy.
Tak, Adam Mickiewicz napisał zgredy. <laughs> Nie, no co Adam Mickiewicz napisał i co się kojarzy z starszymi ludźmi?
Bezdomni ludzie.
No co, starsi ludzie, Adam Mickiewicz, listopad, święto pogańskie.
Wesele?
Tak. Nie?
Utwór? <laughs> Nie, to było Biblia może być? Nie, romantyzm to nie, to było przed romantyzmem.
No trochę.
Dostałam piątkę.
Z czego?
Z romantyzmu i pozytywizmu i nie pamiętam.
No właśnie, tak wygląda taka piątka.
Czasu minęło.
Nie, ile pani lat temu miała? 14? Nie no, ile lat pani tam?
W roku.
W tym roku jeszcze, a to świeżo.